Zmieniać w zależności od liturgicznych pór roku i podczas podróży papieża.
Wesołych świąt! Spokojnie, nie składam Państwu jeszcze życzeń świątecznych, bo na to za wcześnie, tylko cytuję treść pierwszego historycznego SMS-a. Nikt 20 lat temu się nie spodziewał, że krótka wiadomość tekstowa zrobi taką karierę. Polacy SMS-ują na potęgę i pod względem wysyłanych wiadomości jesteśmy najlepsi w Europie, więc powód do świętowania jest podwójny.
Od tego wszystko się zaczęło. 20 lat temu wysłano pierwszą krótką wiadomość tekstową, w treści wpisując jedynie dwa słowa.
W treści pierwszego SMS-a, którego wysłał inżynier sieci Vodafone Neil Papworth do swojego kolegi, były życzenia świąteczne.
Patrząc na błyskawiczną karierę SMS-a, aż trudno uwierzyć, że na początku lat 90. prawie nikt nie wróżył kariery systemowi, w którym trzeba kilkanaście razy nacisnąć klawisz, by wstawić odpowiedni znak. Dziś piszemy wszędzie i o wszystkim.
Żeby szybko się z kimś porozumieć, umówić na jakieś spotkanie, dogadać jakieś szczegóły.
To jest wygodniejsze i w przypadku właśnie braku zasięgu, nie powiem jakiej sieci. Łatwiej jest wysłać SMS-a niż się dodzwaniać z przerywaniem.
Każdy z nas wysyła rocznie ponad 1000 SMS-ów, co łącznie daje zawrotną liczbę ponad 50 miliardów wiadomości, a to daje Polsce pozycję lidera w Europie.
Takim najbardziej pewnie popularnym słowem jest zadzwonię później, oddzwonię albo jestem na spotkaniu, dlatego że bardzo często też ktoś się próbuje do nas dodzwonić, wtedy my wyciągamy telefon i informujemy kogoś, że tak, wiem, że do mnie dzwonisz, wiem, że chcesz się ze mną skontaktować, ale nie mogę akurat odebrać, zadzwoń później.
Radość z otrzymanego SMS-a, niezależnie czy przyjdzie wcześniej czy później, jest niczym najlepszy prezent.
Jeśli ktoś otrzymuje SMS-a, to to jest forma takiego swoistego prezentu. Ludzie czekają na SMS-y rano, chcą się obudzić i dostać od kogoś, powiedzmy, z kim są w jakiejś dobrej relacji tego SMS-a, więc to buduje takie poczucie, no właśnie, wyczekiwania.
Po wszystkim trzeba też wyczekiwać rachunku za telefon, w szczególności gdy ulegniemy pokusie wygrania 10 tysięcy złotych.
Zgłosiła się do nas kiedyś konsumentka, starsza osoba, która wysłała 1000 SMS-ów w konkursie, wierząc, że nagroda jest jej. Tej nagrody nie otrzymała, otrzymała za to bardzo wysoki rachunek telefoniczny.
Wysyłając SMS na płatny numer zaczynający się od dziewiątki możemy zapłacić od 10 do nawet 35 złotych. Zdaniem organizacji konsumenckich często w wysyłaniu SMS-ów brakuje nam zdrowego myślenia.
Konsumenci często przed tak zwanym sezonem biorą udział w różnego rodzaju konkursach. Na przykład latem sprawdzają, czy mają nadwagę za pomocą quizu internetowego, a potem o wynikach dowiadują się poprzez SMS.
Gdy panowała epidemia świńskiej grypy, ptasiej grypy, to również chcieli wysyłać SMS-y, żeby sprawdzić, czy są chorzy.
O SMS-owej chorobie mówią też językoznawcy. To dzięki SMS-om do dzisiejszego języka na stałe weszły takie zwroty jak pozdro, nara czy skrót od angielskiego thanks, czyli dziękuję.
My zaczynamy mówić również skrótami, nie używamy pełnych zdań, używamy równoważników zdań bądź haseł. To powoduje, że oczywiście wiadomość jest szybsza, krótsza i tak dalej, ale powoduje też bardzo wyraźne zubożenie języka.
Problemów jest znacznie więcej, bo niechętnie korzystamy także z polskich znaków. I tak zamiast napisać włączam, na ekranach naszych telefonów ujrzymy włączam, a to może doprowadzić do częstych pomyłek.
Ku mojemu smutkowi Andrzej Wajda wypowiada się w ten sposób, też włącza, co jest już dla mnie znakiem czasu dość, dość ponurym.
Co w języku SMS-owym można podsumować krótko.
I zmieniamy temat. Osoby pod wpływem narkotyków.